Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym odcinku nagram dla was poradnik do Sandy, jak prawidłowo nią grać z botami. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Muszy, pozdrawiam Gabrysia Paruńską, pozdrawiam Marcina Tomankiewicza, pozdrawiam Bumi kropka p l, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Wojciecha Pożyckiego, pozdrawiam Szarka Szarka, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Eluwę Kondzieci Malena Kółkach, pozdrawiam Cichutki U W, pozdrawiam Cichy Podłoga M, pozdrawiam Blik Polska, pozdrawiam Pudzian Tokox, pozdrawiam Noreto, pozdrawiam Dobrowola, pozdrawiam Mm, Alanka Szczurka i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz dwa mecze dla was przetestuję w Brawl Stars. Gramy teraz przeciwko B B, B i na pewno z nią wygram. Zobaczycie. Zbliżam się do B B. Uwaga, zbliżam się do piłki. Niedobrze. Muszę uważać na jej żądło. I niestety mnie trafiła. Relacjonuję dla was to ten mecz, dlatego że tak naprawdę z ją wygramy i muszę uważać na jej żądło. Teraz szybko muszę uciekać, żeby mnie znowu nie trafiła. Z daleka może mnie ukąsić tym żądłem jak nic, ale z bliska mogę się przebić przez jej atak. Uwaga, teraz lecimy z kolejnej tej prawej strony. Mówiłem, że mogę się przebić przez jej obronę i jej żądło. I właśnie wygrałem ten mecz. Taki jest oto poradnik do wygrywania z botami w piłce nożnej. Teraz jeszcze raz spróbujmy piłkę nożną, ale to będzie krótki poradnik. I coś czuję, że z krewetką Hankiem też wygram bez problemu, ale z bliska to on ma takie dziwne ataki, a z daleka mogę mu nieco zadać trochę ciosów. Uwaga. Widzicie, dziwne ataki stosuje. Jeszcze ten bąbel używa, więc trzeba będzie na niego uwa- uważać. Lecimy teraz do bramki i strzelamy mu gola na jeden do zera. To teraz y, zobaczcie, zaskoczę go z lewej strony. Uwaga. I niestety on mi strzelił gola. Krewetka mi strzeliła gola po niesamowitej kontrze. Ale jeszcze coś tutaj może w tym meczu zrobimy.
No i uruchomiłem swoje hiperdoładowanie. Teraz uwaga, on mi nic nie zrobi, bo już jest daleko. I wygrywamy to spotkanie jeden do zera. Teraz przechodzimy do nokautu, gdzie będzie już to trochę ciężej pokonać jakiegoś przeciwnika. Dlatego zrobię tak, że nie wezmę Sandy, tylko wymienię na Leona i Leonem zagram, bo on, powtarzam wam wielokrotnie, że jest o wiele lepszy niż Sandy i może zrobić wszystko. Mam rangę złotą, ponad dwadzieścia osiem tysięcy pucharków i lecimy z tym koksem, widzowie. Komentuję to i relacjonuję dla was Paweł Wicki Gamer. Właśnie mnie zbombował tymi bombami, ale ja dałem radę i skontrolowałem go jak na mistrza przystało i właśnie wygrywamy to spotkanie e, dwa do zera. Teraz przechodzimy do ostatniego rozdania, czyli do starcia potok czaszek. Starcie jest takie, że tu trzeba wykreślić wszystkie pola graczy, które się nie zakreśliło i zostawia się tylko to jedno wolne pole. Dodaje się jakiś graczy, a potem stwarza się do drużynę albo co najwyżej. Nie, ja wziąłem ten tryb duo, a ja chciałem właśnie solo. Jak solo, to trzeba skasować wszystkie te kółka z graczami, bo dodaje się graczy do tej mapy, ale tak naprawdę jak chce się zagrać samemu, to trzeba wszystkie te kółka powykreślać i trzeba uważać na ataki na przykład taki oto Mandy. Natrafiłem na Mandy i lecimy z tym koksem. Dobrze, że wyłączyłem muzykę, dzięki temu będzie mi trochę lepiej. I właśnie wygrałem jeden do zera. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję za to, że byliście na mojej relacji w Brawl Stars, którą komentowałem dla was ja, Junior Paweł Wicki Gamer. I żegnam się z Państwem w Brawl Stars na, centa na centralnym korcie Brawl Stars w starciu solo potok czaszek i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa pa.